Witajcie w drugiej części poświęconej konsoli 3DS. Dzisiaj zajmiemy się budową konsoli. Porównamy ją również do innego modelu DS-a. Zatem zaczynamy. Konsola 3DS była konstruowana na podstawie budowy konsoli DS i XL i można faktycznie zauważyć tutaj pewne podobieństwa. Od frontu znajduje się wejście na słuchawki typowe, czyli jest to wejście mini jack. Tutaj znajduje się dioda, która sygnalizuje o poziomie baterii. Dioda się świeci, kiedy konsola jest włączona. Kolejna dioda sygnalizuje o ładowaniu, kiedy podłączymy ładowarkę. Z boku mamy włącznik wireless, czyli Wi-Fi oraz dioda, która zapala się, kiedy włączymy właśnie Wi-Fi. I włącza się on na zasadzie takiego przycisku sprężynującego, czyli kiedy go włączamy, dopychamy do końca i on sobie samoczynnie wraca, a aby wyłączyć, robimy dokładnie tą samą czynność. Jak również znajduje się tutaj na krawędzi suwak od ustawiania głębi 3D. Z tyłu znajdują się przyciski R i L, które znamy z innych konsol DS. Znajduje się tu również gniazdo ładowarki, wejście na gry, port podczerwieni, a także stylus. Stylus w tej konsoli jest taki aluminiowy i jest on teleskopowy, czyli rozkłada się. Z kolejnej strony znajduje się podgłaszacz, suwaczek volume, znaczy plus minus i gniazdo karty SD, które otwiera się tak. Jest ono na gumie i w środku znajduje się karta SD o pojemności 2 GB. I karta jest dodawana seryjnie do konsoli, także nie jest to gadżet, który trzeba samemu dokupić.
Na górze mamy tutaj dwie kamery, dwa obiektywy i jest to kamera 3D, która służy do wykonywania zdjęć w 3D, a także do gier z rozszerzoną rzeczywistością. No i został nam spód. Pod spodem mamy, pod klapką znajduje się bateria. Tym razem jest to klapka na całej powierzchni konsoli, przykręcana na cztery malutkie śrubki krzyżykowe. Tabliczka znamionowa zawiera podstawowe informacje, czyli o baterii, a bateria jest to 4,6 V, a także certyfikat europejski, jako że jest to konsola w wersji PAL, kod kreskowy. Ładowarka konsoli wygląda typowo i jest to ładowarka 4,6 V wyposażona w taką oto wtyczkę. No i jest jeszcze stacja ładująca, do której możemy podłączyć właśnie naszą ładowarkę i następnie możemy w tej stacji umieścić konsolę. I w takiej pozycji konsola będzie się nam ładować. Jeśli ktoś chce jednocześnie grać i ładować konsolę, to wtedy stacja ładująca jest zupełnie niepraktyczna. Natomiast jeśli konsola ma sobie tylko leżeć, to jak najbardziej jest to przydatny gadżet. Teraz możemy ją rozłożyć. Rozkłada się charakterystycznie do typowego kliknięcia. Ale zauważcie, że ekran ma lekkie luzy. I to jest bardzo typowe dla 3DS-ów. O ile w DS-ach ekran dostawał luzów dopiero po długim czasie eksploatacji, kiedy to się wyrobił, to w 3DS-ie ekran potrafi kołysać się już od nowości. Więc jest to wada. Co my tu mamy? Na górze jest kamera, ale jest zwykły obiektyw, nie 3D. Tutaj w dziurkach głośniki stereo. Tutaj jest Suwak do efektu 3D, do zwiększenia głębi. Ekran. Ekran jest panoramiczny i jest większy, jak widać, od ekranu dolnego. I tutaj, jak widać, troszkę się pozmieniało. O ile tutaj przyciski boczne X, Y, A, B są w standardzie, włącznik jest w konsoli DS i XL. Tutaj przyciski Start, Select są płaskie, czyli to są przyciski ukryte pod taką okleiną, która też ma tendencję do wypaczania się i może ona odchodzić z czasem po długiej eksploatacji konsoli i po prostu ten płaski kawałek plastiku może nam się odkleić. I tutaj jest również nowy przycisk Home. Z lewej strony, jak widać, krzyżak bardzo mały, bardzo mały i bardzo niewygodny, osadzony bardzo nisko, przez co korzystanie z krzyżaka i z przycisków akcji jest bardzo niewygodne. Zresztą jak złapać krzyżak, kiedy nasza dłoń nie ma się już na czym oprzeć, więc używanie krzyżaka jest bardzo niewygodne. Ale w zamian za to dano nam tutaj taką gałkę, która się kręci dookoła. Nie można tego w żaden sposób porównać z gałkami, jakie znamy z padów od dużych konsol. W pewnym sensie można to porównać do gałki znanej z Psp, jednak jest między tymi gałkami trochę różnicy. Obraca się dookoła. Ale sterowanie nim jest przyjemne. Natomiast dolny ekran jest oczywiście dotykowy i jest on takich samych rozmiarów jak ekrany w konsolkach DS, DS Lite. A zatem, skoro już o tym wspomniałem, to przejdźmy do porównania gabarytów konsoli z konsolą DS Lite. Jak widać, konsole 3DS oraz DS Lite są bardzo, bardzo zbliżone, jeśli chodzi o wielkość. Szerokość oraz długość konsol jest niemalże identyczna. 3DS jest minimalnie dłuższy. Jeśli porównamy ich szerokość, ta będzie w zasadzie identyczna. Grubość obydwu konsol tutaj również jest bardzo podobnie, a zatem gabarytowo 3DS jest bardzo zbliżony do konsolki DS Lite. Kiedy rozłożymy obie konsole, również uderzają nas podobieństwa. Dolny ekran w obydwu konsolach jest takich samych rozmiarów. Przyciski X, Y, A, B Również mają bardzo zbliżone gabaryty. W Lite są minimalnie większe oraz minimalnie wyższe. Krzyżak jest większy w DS Lite. Chociaż w obu konsolach jest dość niewygodny, to jednak tutaj zastosowano jeszcze mniejszy krzyżak, przez co używanie go stało się mniej wygodne. No i jak wspomniałem, znajduje się on bardzo nisko, a więc nie ma na czym oprzeć dłoni. Zatem DS Lite górą, używanie krzyżaka jest tutaj znacznie wygodniejsze. A generalnie, jak widać, konsole za bardzo się nie różnią pod względem wyglądu. Natomiast jeśli chodzi o stylusy, to jak widać, ten z 3DS-a jest dłuższy, ale należy pamiętać o tym, że jest on teleskopowy. A zatem kiedy go złożymy, wtedy będzie nieco krótszy niż stylus od DS Lite.
3DS posiada bardzo, bardzo istotną wadę, a mianowicie te oto krawędzie są spasowane tak tragicznie, że wystają z konsoli i wtedy, kiedy ją składamy, to właśnie te krawędzie rysują nam górny ekran. I z czasem, po pewnym czasie używania konsoli zauważymy w tym miejscu oraz w tym idealnie równe dwie rysy. Jest to po prostu tragedia. Nintendo dało tutaj po prostu dupy po całości, bo jak można stworzyć konsolę, która sama siebie rysuje? Jest to wielki minus 3DS-a.
Jak widzicie, tu idzie taka rysa, o tutaj, i taka sama rysa idzie po drugiej stronie ekranu. Jest ona dość dobrze widoczna. W tej chwili mam założoną folię na ekran. Tutaj troszkę kurz widać, ale taka sama rysa jest.
Więc tak prezentuje się budowa i wygląd nowej konsoli Nintendo. Jak widzicie, nie obyło się bez wpadek, które wynikają zapewne z pośpiechu i pewnie Nintendo pluje sobie teraz w brodę. Na dzisiaj to wszystko. W następnej części omówimy sobie dokładnie soft w konsoli. Więc do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!